Kufrów motocyklowych i systemów montażowych jest naprawdę sporo. Kufer givi B czterdzieści siedem w systemie Monolock. Kufer centralny shad S H pięćdziesiąt dziewięć Top Master. Kufer kappa K G R trzydzieści trzy Garda w systemie Monokey. Kufer boczny shad S H dwadzieścia trzy w systemie trzy P. hepcobecker Explorer czterdzieści pod Aluraka albo EasyRacka. Nic więc dziwnego, że przy doborze kufra motocyklowego możesz czuć się zagubiony. Pojawiają się pytania i wątpliwości, co właściwie wybrać. Spokojnie, w tym materiale i w kolejnych odcinkach zajmę się bagażem motocyklowym. Ja jestem Rafał, witaj na kanale i możesz usiąść wygodnie. Za chwilę dokładnie dowiesz się, jaki kufer motocyklowy jest dla Ciebie. Wybierając kufry motocyklowe, musisz podjąć decyzję już na samym początku. Opcja pierwsza. Idziesz do salonu motocyklowego, do dealera i tam kupujesz kufry motocyklowe. Ofertę masz dość skromną. W przypadku kolizji, wymiany kufra decydujesz się już na współpracę z dealerem i najważniejsza rzecz, to rozwiązanie znacząco uszczupli Twój portfel. Opcja druga, rozsądniejsza. Wybierasz kufry motocyklowe niezależnych producentów. Oferta jest niezwykle bogata. W przypadku zakupu dodatkowych kufrów lub wymiany kufra po szlifie nie ma problemu. I jeszcze ważna rzecz, te rozwiązania są tańsze niż te proponowane przez salony motocyklowe. Wybrałeś opcję drugą? Chodź, pokażę Ci, jaki masz teraz ogromny wybór kufrów motocyklowych. Istnieje kilku producentów, na których powinieneś zwrócić uwagę. Marka givi to włoski producent, który w swojej ofercie ma kufry z tworzywa i kufry aluminiowe. Działają od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i mają ogromne doświadczenie w produkcji kufrów i stelaży motocyklowych. Korzystają ze swoich oryginalnych systemów montażowych, a ich oferta jest niezwykle bogata. Przy okazji marki givi nie sposób nie wspomnieć o marce kappa. Działają na rynku już od lat pięćdziesiątych i w swojej ofercie mają kufry z tworzywa i kufry aluminiowe. Od lat dziewięćdziesiątych ściśle współpracują z givi i korzystają z dokładnie tych samych systemów montażowych. Nie traktujcie marki kappa jako gorszej jakościowo, porównując ją z givi. Ich oferta jest inna, a niektóre topowe modele kufrów spokojnie mogą konkurować z marką givi. Kolejną marką jest hiszpańska marka shad, mająca ponad dwudziestopięcioletnie doświadczenie w produkcji kufrów. W ofercie znajdziecie bardzo stylowe i dobrze wykonane kufry z tworzywa i kufry aluminiowe. Korzystają one z oryginalnych mocowań Shada.
Na rynku możecie spotkać również produkty hepcobecker. Niemiecki producent ma w swojej ofercie kufry z tworzywa i kufry aluminiowe i korzysta ze swoich własnych systemów montażowych. Jeżeli masz rzadko spotykany model motocykla i szukasz do niego kufrów, koniecznie sprawdź ofertę hepcobecker. Kolejna marka to niemiecki producent swmotech. W swojej ofercie ma przede wszystkim kufry aluminiowe, które są przeznaczone na motocykle typu Adventure. Na pewno widziałeś B M W R tysiąc dwieście G S wyposażone w kufry tego producenta. Wybór jest ogromny. Na końcu tego odcinka pokażę Ci specjalne narzędzie, które ułatwi Ci wybór odpowiedniego zestawu. Ale nasuwa się pytanie, wybrać kufer z tworzywa czy kufer aluminiowy? Kufry z tworzywa są tańsze, lżejsze i jest dużo większy wybór tego typu kufrów na rynku. Są natomiast mniej odporne na uszkodzenia i tego typu kufrów nie wykorzystacie raczej w turystyce enduro, jeżeli lubicie biwakować, na przykład jako stolik albo siedzisko. Kufry aluminiowe są droższe, cięższe, ale bardziej wytrzymałe. W przypadku kolizji blacha takiego kufra raczej zostanie wgnieciona i jest duża szansa, że będziesz mógł dalej z niego korzystać. Praktyczny w terenie, wyposażony w zaczepy na bagaż, czego nie znajdziesz w kufrze z tworzywa. Na koniec kwestia wizualna. Są takie motocykle, do których na pewno nie zastosowałbyś kufra aluminiowego. Ale oczywiście wszystko zależy od Ciebie. Na swoim motocyklu możesz zamontować albo tylko i wyłącznie stelaż centralny, albo tylko stelaż boczny, albo cały zestaw. Pamiętaj jednak, że stelaże są dedykowane do danego modelu i rocznika motocykla. Zwróć na to szczególną uwagę przed zakupem. Stelaż centralny i stelaże boczne często korzystają z tych samych punktów mocujących, dlatego ważne jest, aby dobrać rozwiązania tego samego producenta. Mamy wtedy pewność, że wszystko będzie ze sobą kompatybilne. Mieszanie na przykład stelaża centralnego givi i stelaża od hepcobeckera albo stelaża centralnego swmotech ze stelażem od Giviego może spowodować, że któregoś z tych elementów nie będziemy mogli zamontować. Jeżeli nie macie pewności, czy punkty montażowe są takie same, sprawdźcie koniecznie instrukcję obsługi albo zapytajcie doświadczonego sprzedawcy, bo czasami zdarzają się wyjątki i na przykład na motocyklu możemy zastosować stelaże różnych producentów. Na przykład motocykle adventure'owe obecnie mają niezależne bagażniki, do których montujemy kufer centralny, natomiast stelaże boczne są całkowicie montowane niezależnie. Nie wiesz, jaki zestaw kufrów jest odpowiedni dla Ciebie? Oto kilka wskazówek ode mnie. Potrzebujesz kufra do miasta? Myślę, że świetnym wyborem będzie kufer centralny, który nie poszerzy Twojego motocykla, zyskasz dodatkową przestrzeń na bagaż, będziesz mógł bez problemu manewrować między samochodami czy przy dojazdach do świateł. Potrzebujesz kufrów na krótkie wyjazdy? Myślę, że kufer centralny, jeżeli jeździsz w pojedynkę, powinien Ci wystarczyć. Ewentualnie, jeżeli jeździsz z pasażerem, to warto taki kufer wyposażyć w oparcie dla większego komfortu.
Jeżeli potrzebujesz więcej miejsca, zawsze możesz zamontować kufry boczne. Interesuje Cię turystyka długodystansowa? Prawdopodobnie cały zestaw będzie dla Ciebie odpowiedni bez względu na to, czy jeździsz sam, czy z pasażerem. Jeżeli myślisz natomiast o turystyce enduro, to prawdopodobnie zamienisz kufer centralny na miękki bagaż, ze względu na to, że kufer centralny podnosi środek ciężkości i jazda w terenie jest już znacznie utrudniona. A teraz pokażę Wam proste narzędzie, które ułatwi Wam dobór odpowiedniego zestawu. Na stronie defender kropka net kropka p l znajdziecie prosty w obsłudze konfigurator kufrów, który ułatwi Wam dobór odpowiedniego zestawu do motocykla. Wystarczy na stronie głównej kliknąć zakładkę dla motocykla i wybrać pierwszą pozycję konfigurator kufrów. Następny krok to wybór motocykla, do którego chcecie zamontować kufry. Dla przykładu wybiorę B M W model R tysiąc dwieście pięćdziesiąt G S z roku dwa tysiące dwudziestego. W kolejnym kroku musimy wybrać, czy chcemy zamontować tylko kufry boczne, kufry centralne, czy mocowania pod kufry. Dla przykładu wybiorę sobie kufer centralny. W tym kroku konfigurator zaproponuje rozwiązania różnych producentów. Znajdziemy tutaj kufry z tworzywa, kufry aluminiowe. O podobieństwach i różnicach będę mówił w kolejnym odcinku, więc warto zasubskrybować kanał, aby nie pominąć kolejnego materiału. Ja dzisiaj wybiorę sobie aluminiowy kufer givi. W kolejnym kroku wyświetlą się modele kufrów, które możemy zamontować na motocyklu. Ja wybiorę sobie tutaj model Trekker Outback pięćdziesięcioośmiolitrowy, który pozwala na włożenie do środka dwóch kasków. Kolejny krok to dobór odpowiedniego stelaża. Tutaj mamy dwie propozycje, albo rozwiązania marki givi, albo rozwiązanie S W Motech. Stelaż S W Motech pozwala na zamontowanie kufrów innych producentów i w zasadzie S W Motech to jedyny producent, który daje taką możliwość. Ja wybieram stelaż givi. Kolejny krok to dobór odpowiednich akcesoriów do kufra. Możemy tutaj wybrać siatki bagażowe, termosy, torby wewnętrzne lub oparcie dla pasażera. I takie oparcie sobie właśnie dobiorę. Ostatni krok to podsumowanie. Znajdziecie tutaj wszystkie elementy wybrane do tej pory, które możecie dodać do koszyka lub ewentualnie możecie skonfigurować pozostałe kufry lub mocowania. Jak sami widzicie, prezentowany konfigurator jest prosty i łatwy w obsłudze, a jeżeli go wykorzystacie, to macie pewność, że wybrane elementy są ze sobą kompatybilne. Mam nadzieję, że ten materiał rozjaśnił Wam nieco zagadnienie kufrów motocyklowych. W kolejnych odcinkach zajmę się szczegółowo każdym z tych rozwiązań, a Was zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście nie ominęli kolejnych odcinków. Zapraszam również na Instagrama i naszą grupę na Facebooku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.